Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, na początku chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować za 600 tysięcy subów, bo przez ostatnie odcinki, no powiedzmy szczerze, wierciłem wam dziurę w brzuchu, żeby w końcu udało nam się dobić te 600k, no i mamy w końcu 600 tysięcy subskrybentów, także słuchajcie, bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za subowanie kanału, bo jest to naprawdę już fajna liczba i naprawdę jestem dumny z tego, jak duże i fajne community mamy, no ale dzisiaj, słuchajcie, zapraszam was na odcinek z mitycznego przedmiotu, o którym w sumie zapomniałem, że istnieje, ponieważ był update halloweenowy, wszyscy skupiliśmy się na Midasie, na tym, że są duchy, wiecie, jak te duchy działają, na rekordzie fragów, ale zapomniałem w sumie sam o tym, że istnieje taki mityczny przedmiot jak rękawice Hulka, tego She-Hulka, w sumie damskiego Hulka. I dzisiaj, słuchajcie, mieliśmy okazję właśnie w końcu przetestować sobie ten mityczny przedmiot i przy okazji zrobić naprawdę dobrą gierkę, bo wyszła ponad 30-fragowa gierka, także dzisiaj, słuchajcie, jedna gierka właśnie z testów podobno najsłabszego mitycznego przedmiotu. Każdy właśnie tak mówił o tym przedmiocie, że raczej jest bardzo słaby, a dzisiaj my w końcu będziemy mogli go przetestować, ale przed tym oczywiście, jeżeli mógłbym zachęcić do zostawienia lajka, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie będę cringe'ował, że o 20 tysięcy lajków, to coś tam, jeżeli ktoś chce, to po prostu bardzo bym docenił, jeżeli można zostawić, bo to zawsze tam jakoś pomaga w algorytmach, żeby odcinek gdzieś tam był wysoko w polecanych. No i oczywiście przed samym odcinkiem, jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, a teraz naprawdę te halloweenowe sklepy są dosyć mocne, to zachęcam oczywiście do użycia naszego kodu Ewron w sklepie Fortnite w prawym dolnym rogu, resetuje się co 2 tygodnie, więc warto sobie coś tam zobaczyć, czy faktycznie jest wpisane, jeżeli postanowilibyście mnie wesprzeć. No i słuchajcie, zobaczcie, co dzisiaj mamy w sklepie. Mamy strasznie duży sklep. Itemy powracały, itemy się popojawiały. Dzisiaj przede wszystkim zrobimy sobie jedne zakupy tej emotki, ale najpierw zobaczmy, co tutaj mamy w ogóle z prawej strony. Z prawej strony, słuchajcie, mamy zestaw Baby Jagi. Ja w ogóle ten zestaw dostałem od Epika, także dziadki, wujek Epic za zestaw. No Baba Jaga zdecydowanie pięknej twarzy nie ma, ale ma naprawdę fajny ma w sumie plecak. Nie wiem, czy bym kupował tego skina, ale plecak ma fajny, bo ma taką wronę, nie? A ja jestem Ewron, no to kurde, normalnie, że tematycznie. Mój skin, mój skin. Ale ma fajną miotłę i tą miotłą chyba nawet dzisiaj będzie gierka, także można sobie zobaczyć taką miotłę z grzybkami, dwoma takimi muchomorkami. Jezu, to są jakieś w ogóle te ptasie nóżki normalnie. Pierwszy raz to teraz zobaczyłem. Zepsuł mi się kilka. O i tą lotnię też, tą lotnię chyba też dzisiaj będzie w dzisiejszym odcinku. Taki domek Baby Jagi, całkiem okej, <laughs> wydaje mi się. Oprócz tego oczywiście jest ten miś, ale jego pokazywałem w poprzednim odcinku i słuchajcie, z Babą Jagą pojawił się Headlock. Jezu, ten skin jest turbo creepy. Ma taką, nie wiem, to jest jakby pułapka na niedźwiedzie, ale jest normalnie kość, tak jakby kogoś złapała. No generalnie troszeczkę creepy. Oprócz tego mamy Ghostbusterów, słuchajcie, wszystkie te Ghostbustery. Ja słuchajcie, nigdy Ghostbusterów nie oglądałem, ani tam są chyba jeszcze komiksy Ghostbusterów i gry, także jestem niestety nie w temacie, ale wiem, że jest ta piosenka Who You Gonna Call? Ghostbusters. No śpiewać nie będę, bo trochę cringe'uję, ale słuchajcie, dzisiaj mamy nową emotkę. Pikin normalnie siadane jest na krzesełku, jest grane. Ha! Nice!
Powiem tak, po dobrej 40-fragowej gierce dobrze jest sobie usiąść na hamaku. U mojej babci, to nie jest hamak w sumie, to nie wiem, to jest bujane krzesło, nie? Mam u mojej babci takie bujane krzesło, więc dla babci, za babcię i za dziadziusia taką sobie emotkę dzisiaj na kodzik Ewron zakupimy. Myślę, że całkiem spoko emotka, co? Taka muzyka, która się pojawia dopiero jak usiądziesz. Oprócz tego, słuchajcie, a propos emotek, wróciła Rolly. Co prawda bardzo jej nie będę mógł pokazywać, bo wiecie, jak jest z prawami autorskimi, ale Rolly wróciło do sklepu. I Last Forever PogChamp. Także fajne emotki. No ja sobie te dwie kupiłem, jak wyszły na początku, bo całkiem, całkiem fajne. Oprócz tego wrócił pan Pili z tą swoją emotką. Okej, byczku. Jezu, bananów to mam już chyba 4, no nie? No i wróciła pani Misia. Jest ona w ogóle szósty sezon, czyli już 3 Halloween. 3 Halloween? Teraz jest trzecie Halloween, no nie? Które chyba pani Misia jest, bo było to rok temu i to sezon szósty, no nie? Jezu, ile to już czasu czat minęło. Tak czy inaczej, słuchajcie, tak się prezentuje dzisiejszy sklep. Ja zdecydowanie mogę polecić sobie tutaj halloweenowe skiny Ghostbusterów, ale przede wszystkim dzisiejszą emotkę i tą właśnie emotką zapraszam was na dzisiejszy odcinek z testowania broni mitycznej Hulka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Miłego oglądania. Dzień dobry czat, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wczorajszy Among wam się podobał, jeżeli ktoś oglądał. No to git, jak ktoś nie oglądał, to trzeba sobie po tym odcinku nadrobić, bo wczoraj właśnie z Amonga fany moment leciało, ale obiecałem wam też dzisiaj odcinek, więc polecimy sobie z gierką i w sumie mam nawet pomysł na odcinek, nie będzie to takie losowe granie, ponieważ słuchajcie, tylko poczekajcie, może wyjaśnię tą aurę, która mi ukradła broń. Dobra, dziękuję bardzo. Czat, co mają ci ludzie, którzy dodają sobie właśnie ten taki człon rosyjski do końca niku? To chyba jakiś rosyjski klan, co? Bo widziałem go kilka razy, a w sumie nawet nie wiem, co oznacza. Tak czy inaczej, weźmy sobie tutaj rzeczy, wyjaśnijmy pana Ironmana, chyba nawet widzę Ironmana, Tylko że tutaj ludzie się strzelają, dobra, witam. Te schody, o, czekajcie, zabuduję się tak. Dzień dobry, panie John Wick, witam. Tutaj widzę, że od razu do mnie Iron Man zaczyna strzelać, więc wyjaśnijmy sobie Ironmana. Iron Man, zgiń szybko, bo ja muszę pogadać z widzami, a tu jest za głośno, żeby w ogóle kontaktować cokolwiek. Także weźmy sobie, zeskoczył mi tutaj typ, Jezu, ja się nie chcę bić, bo ja chyba nie mam taja, nie mam do M-ki ammo. Nie bij mnie, nie mam do M-ki ammo, no nie bij mnie. Dobra, wywalę go z tego. Hej, byku, hej, hej. Dobra, nie mam ammo, ale mam drugi. <laughs> To uczucie, kiedy nie masz nic przeładowanego, ale jeszcze próbujesz fragować. Dobra, weźmy sobie te rzeczy, ponieważ słuchajcie, oprócz tego, że mamy halloweenowy update i oczywiście mamy Midasa broń, to też mamy, no już nie taki nowy, bo trochę ten update halloweenowy jest, ale teraz się zorientowałem, że przecież mamy rękawice She-Hulk, no nie? Czyli te rękawice, które w teorii w ogóle nie są hypowane, bo podobno są dosyć słabe. Dzisiaj sobie je ogarniemy, postaram się przynajmniej. Duch w ogóle sobie jedzie wyścigówką. Czy on jedzie na mnie? On chyba jedzie na mnie. Co oznacza, że będziemy go musieli skonfrontować. Może w sumie nawet tak... O, tutaj jest typ, dobra. Typie, chodź tutaj, z rękawic zostaniesz, co? Z rękawic kolega nie chce dostać. Ja nie mam, kurde, shotguna. A, ja po prostu mogę walnąć z Unibima, co? Zginiesz?
Siema, dostałeś, masz biało. Dobra, <laughs> ten koleś w ogóle nie, on w ogóle nie kontaktował. Potem jak niektórzy dostają z Unibima, oni w ogóle nie wiedzą, co się dzieje. Słyszę tutaj gdzieś ducha albo kogoś. <clears throat> Cześć? Czekaj, gdzieś tutaj słyszę strzały, ale, znaczy kroki. Tutaj mam jeszcze slurpy, więc mogę sobie walnąć. 169 HP! Duch na mnie już leci. Siema, duch. Jezu, te duchy, czat. Ja w nie czasami trafić nie mogę. Czekajcie, wzlecę. Te rękawice w ogóle Ironmana to jest chyba najlepsza kontra na duchy, no nie? Bo one nie mogą latać. Jest auto na celowanie. Ta, mamy Ironmana, Jezus, tylko mógłbym trafić. Hej, byku, siema, ale że w głowę za 83. Dobra, otwórzmy sobie safe. No i słuchajcie, te rękawice Ironmana, niestety nie wiem, gdzie lecą, ale raz je chyba widziałem i po prostu o nich jakby zapomniałem. Ale mamy, słuchajcie, jeszcze w tym patchu te rękawice, które są, mają taką niechlubną nazwę, że są najgorszym mitycznym przedmiotem, <laughs> jaki wyszedł. Tutaj w ogóle ten duch, no tak, żądny wróg. Siema, byku, no niestety, unlucky. Zawsze teraz muszę liczyć się z tym, że gracze są prawie podwójnie, bo zawsze, chociaż powiem wam, że im dłużej ten patch trwa, tym więcej osób niestety z tego ducha wychodzi. Ja się czasami na tym łapię, słuchajcie, że też czasami, jak już jestem zirytowany, że zginąłem na początku, bo jak jestem duchem na końcu, to jeszcze dogrywam, bo mam nadzieję, że w ogóle wygram duchem. W ogóle musimy sobie zrobić taki odcinek, gdzie będę próbował duchem wygrać. Ale jak na początku ginę i mam być duchem przez całą grę, to w sumie mi się trochę nie chce. Wiecie, te duchy tak naprawdę za dużego pola do popisu nie mają. Tutaj ktoś jeszcze jest? Chyba ktoś wsiadł do samochodu, ty, czekaj. Wydawało mi się, że słyszałem, jak ktoś wsiada do samochodu albo wysiada z samochodu. Ta! <clears throat> Dzień dobry. A to nawet nie duch! Teraz to w ogóle jest taka moda, że duchy są w samochodzie. Dobra, byku. Jezu, dostał raz, mimo że mam na nim celownik. Dobra, a to są w ogóle moje schody, dobra. Zresetujmy sobie, siema. Co tam, kolego? Uuu, koleś we mnie trafia, ale kolego, już nie przesadzajmy. Tom Morrison, pewnie zaraz mi wleci duch o nazwie Tom Morrison. Weźmy sobie jedną potkę, tam jeszcze było dużo leczenia. No już chyba nikogo nie ma, także sobie wycofajmy się. No i teraz problem jest w tym, skąd wziąć te rękawice? One są chyba z tych samolotów, Quinjetów. Więc może być tak, jak kiedyś próbowaliśmy z Jacobem, że w ogóle nie znajdziemy żadnego. O, teraz myślę, jak to zrobić. Tutaj możemy sobie Chug Splasha walnąć. No, wezmę trzy potki duże, już teraz nie będziemy tego kewa. I czy mamy tego ducha? Panie kolego, no jest, proszę bardzo, czy to pan Morrison? To pan Morrison, dobra. Wydaje mi się, że 9 fragów z tej miejscówki to jest limit, jaki ogarniemy, więc możemy sobie stąd iść, a pójdziemy sobie na Midasa. Czy jak w ogóle wlecę rękawicami w Rifta, to będę miał zaburzoną grawitację i będę wolno opadał? Przekonajmy się, jakby to mniej więcej powiedziało. Ta, lecę wolno, Jezu, jak ja wolno lecę, dobra. Teraz się rozpędzam, bo to po prostu jest taka grawitacja troszeczkę, że trzeba się bardziej rozpędzić. I czy ja znajdę Midasa, czy jakokolwiek znajdę? Widzę, że już znaki zapytania robi ochroniarz, a ten ochroniarz na pewno znaków zapytania na mnie nie robi, co oznacza, że tutaj ktoś jest. No słuchajcie, na ruinach zawsze są ludzie, tak naprawdę tutaj są większe dymy niż na Niż na miejscówce. Tutaj był duch, nie? Siema. <laughs> Kolego, daj spokój. Czat, w te duchy czasami ja nie mogę trafić. Nie wiem, mam celownik na typie. Dobra, tam widzę, że duchy szaleją i nawet jakiś gracz. Siema, graczu. Ja go chyba rękawicami podbiję. On raczej nie jest zorientowany, że ja tu w ogóle jestem. Dobra, jest po kewie. Mogę, bo Uni mi ma walnąć. Siema, walnąłem, ale niestety... O Jezu, patrz. Dalej jest ten błąd, że ja wolno opadam. Chciałem go szybko dojechać i dalej nie mogę. Dobra, tu jest za dużo duchów. Wychillujmy, wychillujmy akcję. Te duchy czasami ja mam wrażenie, że one mają czat zepsuty trochę hitbox, bo w nie się czasami dosłownie nie da trafić. O. Ten koleś tam ma okno otwarte, ja chyba z niego zeskakuję. Ta, let's go. Siema, byku, dobra, zabiłem ciebie i zabiję teraz ducha, błagam. Dobra, duch dostał z pompy. Let's go, czat! Ej, no nie idzie aż tak źle, już 12 fragów, tylko problem jest taki, że musimy znaleźć rękawice Hulka, albo pani Hulka. W sumie jedno z dwóch. <laughs> Dobra, weźmy sobie leczenie. Tutaj już słyszę jakiegoś ducha. Słyszę kolejnego ducha, więc może sobie troszeczkę obejdziemy to. Mamy tutaj. Siema. Dobra, dostałeś w głowę, no proszę dostań, dobra, let's go. Teraz mamy jeszcze jednego. Z tymi duchami to nawet powiem wam, że jest spoko granie. No tylko, że on ucieka, czat. A nie, nie ucieka. On tak lata z jednej na drugą. Siema, typie, nie chcesz się może bić? On już nie ogarnia, on już nie wie. Flolatek TV, troszeczkę taki polski nick, co? Flolatek, pozdrawiam. Jeżeli mnie słyszysz, to pozdro dla ciebie, jak to mówią. Dobra, no 14. Kogoś jeszcze słyszałem, ktoś tutaj podchodzi. Byczku? Co ty robisz? O nie, on... Tylko typie strzel, błagam, naprawdę. Naprawdę, czasami ci ludzie wchodzą, oni są jakby w szoku, że ja tu jestem. Okej, dobra. Myślę, że trzeba by odwiedzić kolejną miejscówkę, czyli tak zwane Salty, bo tutaj już chyba wszystko czyste, co? Może z dropa poleci, nie no, <laughs> powiem tak, jak już był tak drop blisko ruin, to stwierdziłem, że sobie go wezmę. W krzaku pewnie ktoś dropi, kampi, nie, nikt nie kampi, no proszę bardzo. Zwykle jak jest taki drop i tak nikt go nie zbija. O Jezu, ale że w ogóle nie ma leczenia i tylko złoty tek? O, szkoda. No dobra, będziemy musieli, słuchajcie, poszukać. Jezu, zrobiła się ta taka najciemniejsza mgła. To jest, powiem wam, że troszeczkę creepy, jak tak prawie nic nie widzisz, ale to dobrze, bo ludzie się nie będą wybijać. W ogóle 15 duchów. Jeszcze chyba nie było takiej sytuacji, przynajmniej w moich grach, że byłoby więcej duchów niż graczy. No chyba, że w endgame'ie, prawda? Że tam, wiecie, są 4 duchy i 2 graczy, ale to o takiej sytuacji nie mówimy, ale tak jak na przykład, że byłoby 14 duchów i 10 graczy, no tego chyba jeszcze nie widziałem. A duchów naprawdę dużo żyje w sumie. Włączyłem sobie w ogóle, słuchajcie, opcję, która strasznie mi boostuje FPS-y. Jest to ustawienie w pierwszej zakładce DirectX i ustawiłem sobie ją na 12 w nawiasie beta. Powiem wam, że gra działa mi dużo, dużo lepiej, więc jak macie jakieś problemy z FPS-ami... Byczku, czy ty naprawdę udawałeś, że cię nie ma? Ja wiem, że tu jesteś. Więc jeżeli macie jakieś problemy z FPS-ami w grze, to nie, ja tej termicznej nie, termicznego cukierka nie biorę. To ustawcie sobie tego DirectX 12, wydaje mi się, że może niektórym pomóc w FPS-ach. Mi pomogło w sumie. Na odcinku pewnie tego nie będzie widać, bo i tak miałem ponad 60, ale...
Czy ta aura udaje? Aura, co ty robisz? Czat, to jest aktor, to jest aktor. Nie wiem, czemu ja w aktorów nie mogę trafiać. Jak jest normalny gracz, to daję mu 3 heady. W aktora ja po prostu widzę, że jest aktor, po prostu biegnie i do mnie strzela. I nigdy nie mogę trafić. No to jest już niestety czat, to już jest niestety... Jestem skazany na takie granie, że na Salt nikogo nie ma. Także generalnie ten DirectX 12 sprawia, że FPS-y są dużo stabilniejsze. Tutaj ktoś kogoś zabił przy samochodzie chyba. To było przy samochodzie? Słyszałem chyba samochód. Sedanem w ogóle chłop przejechał! A! Na killfeedzie było, że sedanem zabił się, byku. Witam, dzień dobry. O nie, zanim się zorientował! Zanim się zorientował. Dobra, kolego, ty zapewne mi tutaj zaraz wyjdziesz duchem, co? O, widzę kolejnego ducha, to na pewno nie ty. Dobra, jest kolejny. Tutaj widzę, że koleś coś robi, ma coś w ręku, już nic nie ma w ręku. <laughs> Co ci ludzie czasami robią, to ja nie wiem. Ten chłop był chyba aktorem, już dwóch aktorów. Zawsze na Salty jest po prostu wylęgarnia aktorów. Siema byku, ty niestety nawet nie zareagowałeś. Unlucky sytuacja. Ale fajnie, jak tak ludzie... Widać, że z zemsty się na mnie fokusują, a tutaj tak, widzicie, to jest duch aktora. Duch aktora generalnie stoi w miejscu, z tego co Hacker Bonzo w ogóle, co jest? Siema Hacker Bonzo, dzięki bardzo. 22 fragi, ty czat, no proszę bardzo. Problem będzie taki, jak zrobimy high kill gierkę, a nawet tych rękawic nie zdobędziemy. Niestety już jest na tyle mała strefa, że może po prostu u kogoś znajdę. <clears throat> Na razie mamy, słuchajcie, dropa, którego sobie wezmę po drodze. Powiem wam tak. Coś mi syczy. Ja nie wiem, czy jak coś... Czat, mam wrażenie, że czasami nic nie syczy. W sensie coś syczy, ale nie jest to ani gracz, ani duch, ani bot, ani aktor. Tylko po prostu jakieś takie randomowe, wiecie, dźwięki. Dobra, weźmy tego... A, ktoś zbił tego dropa! Gdzie? A tutaj, ja pierdzielę. Dobra, byku, spokojnie, uspokój bombę. A że ja go nie mogę trafić. Czat, tutaj chyba musi być unibimek walnięty. Oj, kolego, tak, tak, tak. Oj, jeszcze jak. Dobra, czekajcie, to są moje te. Ktoś rzuca w nas najdami. Ja szybko się koleś podmienię. Siema, dziękuję bardzo, 160. Ktoś mi tutaj rzucał najdami, a to ty. Dobra. <laughs> Dzięki, Marchewa. No generalnie nie był to najlepszy gaming, Marchewa, z twojej strony. Dobra, teraz muszę uważać, bo będą dwa duchy powinny mi wyjść. Z tego typa z boksa oraz Marchewa mi powinien wyjść. Często ci ludzie, powiem wam, że teraz wychodzą tymi ducha. A słyszałem coś, że spada? Widziałem cię, widziałem cię, typie. Chodź tutaj. <clears throat> Czy to Marchewa? Czy to ten drugi? Jezus Maria, te duchy, czat, latają jak... Z rękawic się walnę. Czat, te duchy... Dobra, to nie był Marchewa. Marchewę zaraz pewnie spotkam, chociaż może Marchewa wyszedł. Marchewa, no daj Polakowi. O, Skarek, proszę bardzo, a miałem właśnie zupgrade'ować sobie MK. Nie, jest jednak duch. Marchewa? Czy to Marchewa? Jak najbardziej. <laughs> Let's go. Ty no, proszę bardzo, myślę, że 30 w tej grze jest jak najbardziej możliwa. Problem jest tylko taki, gdzie są rękawice pani Hulk? Ponieważ to będziemy na pewno potrzebować.
Mogłem sobie na Quinjeta polecieć. Jak nie znajdziemy w tej grze, to spróbuję w następnej. Aczkolwiek wierzę, że się uda. O, ale tutaj już chyba nikogo nie znajdę, co? Strefa tak dosyć na środku, bym powiedział, więc przewiduję, że tutaj gdzieś będą ludzie. No tak naprawdę jest jeszcze sporo graczy, bo jest aż 15 uczestników tego meczu. Co prawda 7 graczy i 7 duchów, no i ja. I na razie niestety nic nie widzę tego ducha, o mój Boże. Ty, jak te duchy normalnie mają movement, dobra, dostał dwa razy. Proszę, dostań. Czy te duchy mają taki mały hitbox, ja słyszę z mojej lewej, że się biją. Ale może jeszcze mi się uda dobić tego ducha i ja pierdzielę, tam mgła, czat. Dobra, ja go coś tam widzę. Jezus, dobra, nieważne. Są tam strzały, więc tam sobie zdecydowanie pójdziemy. Do graczy. Duchy mogę sobie zostawić na sam koniec, prawda? Najpierw załatwmy sobie graczy, bo gracze mogą się zamienić w duchy. I potem sobie najwyżej tak zwanego Ghostbustera zrobimy. A tutaj łowczyni wam... O kurczę, jest po kewie chłop. Czy on się bije z duchami? Ktoś poleciał tym... O Jezu, to duch poleciał. Gdzie są gracze? Ja bym na razie chciał gracza. Tam się biją, dobra. Koleś zginął. Koleś zginął od ducha, już wampira miałem powiedzieć. Dobra, chłop zginął, let's go. Ten drugi jest gdzieś tutaj w tych domkach. Czy tutaj jesteś? Nie macie, ty jesteś pewnie w drzewach, co? Ta, jesteś tutaj, już cię widziałem. Ała! Proszę bardzo, jaki aimer, czat. Dobra, walnę cię z tego, jesteś po kewie i teraz leżysz. <laughs> Oj, patrzcie ten błąd! Ja teraz nie mogę skakać. Oj, to jest najgorsze, bo tu są te duchy. Oj, ja pierdzielę, jeszcze mnie ktoś zbił. Dobra, na szczęście ten błąd z tym skakaniem nie trwa aż tak długo. Dobra. O nie, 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 ja nie będę brał. Muszę wziąć Unibima. I gdzie jest chłop, który do mnie strzelał? On wszedł do kibla. O Jezus Maria, najgorzej. Chłop wszedł do kibla, ja dostałem w plecy ze snajperki, naprawdę. Dobra, panicznie musimy sobie użyć potki dużej. I może znajdę jakiegoś meda. Niestety tu są małe poty, no małe poty już mnie nie wyleczą. No, w teorii mogłem wziąć małe poty i dużą potę, ale nie wiedziałem, czy mnie będzie ten snajper dojeżdżał. On, ten snajper mnie dojeżdża, ja pierdzielę. No to jest, słuchajcie, sytuacja patowa, jak to mówią. Dobra, wylądujmy sobie. Ja bym poszedł po te dwa dropy, bo są dwa dropy na mapie. Tylko że ten koleś mnie będzie dojeżdżał, prawda? O, czy ja tak naprawdę mogę coś zrobić? Chodź tutaj, koleś. O Jezus. Jest po kewie, ale on się teraz... On nagle się boi, czat. Walniemy mu z Unibima, dostał za 90. Lecę po niego. Siema, byku, czy ty naprawdę, koleś? Czy ty naprawdę zginąłeś od tego typa, który bije z kibla? Ja pierdzielę, dobra, może miał meda, to med by mnie uratował tak naprawdę. O nie, on miał małe poty, snajperkę, Jezus Maria. A ty, typie, gdzie jesteś? On serio uciekł znowu do kibla, tam w ogóle coś odjeżdża, on możliwe, że odjechał. Tu jest duch. Spokojnie, chilling. Chilling bomba, dobra, fantastycznie. 30 wbita, o to przynajmniej tyle, mam miotłę, ale wezmę sobie dropa. Czy jakiś duch ze mną wziął tego rifta? No nie gadaj. Dobra, ja mam bardzo mało HP i tak naprawdę duchy, mimo że dużo obrażeń nie dają, to czasami je ciężko zabić. I tu widzę, że właśnie jakiś Tu widzę, że właśnie jakiś gracz zginął na dropie. Jezu, ile tu jest duchów. Jeden kampi tutaj. Jezu, spokojnie. O mój Boże, czat, widzicie? O tym mówię. Boże, proszę, nie chcę zginąć. Naprawdę nie zabiłem go jeszcze? Dobra, tutaj duchy sobie jadą w ciężarówce. Jeden w ogóle wszedł. Co jest, czat? Dwóch graczy, siedem duchów. Dobra, spokojnie. Aha, czy ja mam zbugowane? Ja pierdziel, mam zbugowane, czat. Nie mogę skakać. Halo? Gierko, dobra, odbugowało mi się. <laughs> Jezus Maria, z tym skakaniem, czat. Tam jest duża pota. Chłop wie, czat, te duchy są ogarnięte dosyć chyba. Bo jak tylko się wcelowałem, to ten duch wiedział, co jest 5. Tutaj odbijacz. A duch jest na odbijaczu, <laughs> naprawdę? Dobra, czekajcie, zabuduję się tak. Tu mamy małe poty, mamy dużą potę. Mam nadzieję, że nikt nie dojedzie. Chyba jest duch za tą ścianą. Czekajcie, ja się trochę zabuduję, żeby sobie zobaczyć. Tamten duch chyba nie ogarnia, że ja tu... Dobra, ja pierdzielę. Typie, wypadł. Dobra, zabuduję się troszeczkę wyżej. O. No dawaj, typie. Żegnam, dzięki bardzo. A to chyba nawet nie był ten duch. Ta, to nie był ten duch. Dobra, let's go. On był akurat na strzała. Zabuduję się, weźmiemy sobie dużą potę. Jezu, ale to jest intense, chat. 500 duchów się normalnie, jak jakiś teaming na turnieju z widzami normalnie. <laughs> Jak wszyscy się teamują na ciebie. Ja pójdę po prostu tam na górę. Tutaj wierzę, że nie ma typa, prawda? Dobra, tutaj nie ma typa, bo tu były takie budowle. Jeszcze mi jeden gracz został, no nie? O. I nie mam rękawic. Mi się wydaje, czat, że rękawice w ogóle były tam wcześniej. Tylko że ja byłem za bardzo, za bardzo zajęty, żeby się leczyć. Ty, typie, w ogóle, co ty robisz? Dobra, chłop chyba zgubił mnie, bo tak mnie szukał po jakimś czasie. Dobra, tu jest kolejny duch. Proszę. Proszę, dobra, 35, 35. Dobijecie chyba z rękawic, typie. Dobra, let's go. O mój Boże, czat, że ja uspokoiłem tą sytuację, to jest jakiś insane po prostu. Dobra, tutaj mamy loot, tak zwany fat lucik. Weźmiemy sobie potę, żeby nie ryzykować i wrócę się tam, bo wydaje mi się, że tam były rękawice wcześniej. Tylko najpierw ogarnijmy sobie tutaj, bo tutaj mam ducha. Okej. <laughs> To był jakiś randomik tak naprawdę, nie agresywny duch, po prostu do mnie przyleciał, w ogóle mnie nie atakował. Dobra, no tutaj nie ma rękawic, więc wrócimy się tam, bo wydaje mi się, że tam coś było i mam nadzieję, że to rękawice, bo tam był chyba jakiś kwadrat. Tak sobie teraz pomyślę, co mogło być kwadratem? No w teorii rękawice Duma są kwadratem, ale z taką obramówką, prawda? Więc wrócimy się tam, na szczęście jest to w strefie. O, tam były miotły, więc chyba chilling. No w teorii mam dwie osoby, na których mogę przetestować. No fajnie było z tych rękawic wygrać mecz. To było gdzieś tutaj, prawda? O, weźmy sobie najpierw tego dropa. Bo chciałbym mieć trzecią dużą potkę. Dzień dobry, czy ja mógłbym poprosić o tego dropa? A w tym dropie jest duża pota, no proszę bardzo. Widzicie? Czat, grę po prostu wystarczy poprosić ładnie. Obstawiam, że to w ogóle jest ten typ z tego kibla. <laughs> Dobra, gdzie tutaj były te itemy? Oczywiście zepsuło mi się skakanie, PogChamp, bo anulowałem rękawice przed chwilą. Dobra, okej, już mogę skakać. Jak mogę skakać, to mam zastrzeżenie. Tam są w ogóle jakieś budowle. O, nie wiem. A tu się... Jezus Maria, chłop pod daszkiem kampił, naprawdę? Typie, chodź.
Chodź. Pobawię się z tobą, jak będziesz na duchu. Dobra, podmieniam cię, siema. Naprawdę? O Jezu, nie mam w ogóle pompy przeładowanej. Koleś, ty byłeś i tak marnym, marnym targetem. Dobra, wypijmy sobie dużą potę i mam, słuchajcie, dwa duchy, na których mogę przetestować rękawice, jeżeli to faktycznie były rękawice. Czekajcie, tylko gdzie one dokładnie były? Bo już nie wiem. Ten duch na razie na mnie nie leci, co oznacza... Dobra, leci na mnie. Typie? No jednego mogę zabić. Chodź, koleś, dobra, fantastycznie. To był ten, czyli został mi jeden duch. Gdzie były te rękawice, czat? Okej, one były tutaj. Tak, i to są te, widzicie? Tak myślałem, jaki to jest kwadrat? Dobra, mamy She-Hulkowe rękawice. Proszę bardzo, więc będziemy mogli sobie, słuchajcie, przetestować. One mają taki chyba, czekajcie, tak podskakujesz i potem lewym masz taki skok, okej? To jestem ciekaw, ile to bije. Siema, duchu, chcesz może jeden na jeden, bo patrzcie, duchy biją też z rękawic, no nie? Znaczy z rąk jakby. Więc możemy zrobić pojedynek MMA. <laughs> Fame MMA z duchem. Siema, byku, chodź. Ja teraz, aha, czy ja mogę sobie przedłużyć ten skok? No niby okej, krótki cooldown, ale najważniejsze są obrażenia, bo czat, jak podchodzisz na blisko do typa, czy ty naprawdę uciekłeś mi, typie? Ja pierdzielę. Najważniejsze są, słuchajcie, obrażenia. Jaka to jest ilość obrażeń, bo zauważcie, że Wolverina rękawice biją bardzo dużo, a i tak się czasami pada od pompy w głowę. Więc żeby te rękawice jakkolwiek były użyteczne, to musiałyby bić bardzo dużo i zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że spod skoku walnę dużo więcej niż nie spod skoku, prawda? Więc ogarnijmy sobie, gdzie ty jesteś, typie? Tutaj. Czekaj, czy ja mogę na ciebie jakoś tak wskoczyć? Czekaj, jak jesteś tutaj, to ja mogę zrobić tak. Jezus Maria. Koleś, to nie kolapsuj mnie, no co ty robisz? Chodź, zawalczymy. Czekaj. Za 45, okej, let's go. Dobra, został mi jeszcze jeden duszek. Chodź tu, koleś. Czyli tak, 45, czy to jest dużo? To nie jest tak naprawdę dużo. Ale zobaczymy, ile ze skoku uderzam. Dobra, mamy kolejnego kontendera. Koleś, chodź, chcę cię ze skoku ubić. Ty, chociaż można by zrobić zawsze, czat, trik miotła plus te rękawice, bo jeżeli te rękawice nie zadają fall damage'u. Czekaj. O, teraz mogę! PogChamp! Chodź tutaj. Jezu, ale z duchem, czat, to robić to chyba nie był najlepszy pomysł. Tak pomyślałem, a duchy mi zostaną, one mnie nie zabiją na strzała z pompy. Gdzie on jest? Czekajcie, bo już zgubiłem ducha, tutaj jest. W teorii ja mogę zrobić trik, czat, z miotłą, no nie? Czyli miotła anuluje... Nie, no nie, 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 byczku, nie samochód. Czekajcie, zbiję opony, żeby on nie mógł nic zrobić. Powiem tak, z tego normalnego lewego za dużo nie bije. Zobaczymy, ile będzie bił spod skoku, ile zdążę typa trafić. Najlepiej to by było właśnie z miotły, no nie? Czyli tak, miotła, anulujesz miotłę w najwyższym punkcie i potem uderzasz z tego Hulka. Koleś, chodź tu, podejdź, proszę. Bijemy się? Czekaj, ja mu tak kucnę, żeby on pomyślał, że jestem friendly. I potem zdradzę jego zaufanie. Dobra, miotła.
Teraz naciskam Hulka, let's go. Czy ja naprawdę walnąłem go za 40? O, epic, to jest naprawdę fatalny mityk w takim razie. Czekajcie, no jeszcze raz spróbuję. Lewy? Za 40 go biję, no co ty dajesz? Ty myślałem, że co najmniej za 80. W sensie jak klikam randomowo lewy, let's go! <laughs> Dobra, chłop już widać, że się poddał. Powiem tak, jeżeli potrafię zrobić coś takiego, że w locie kogoś trafiam i biję go za 40, to to jest czat faktycznie najgorszy mityczny przedmiot, jaki jest, ale czat 38 fragów, wydaje mi się, że całkiem spoko. No powiem tak, nie miałem dobrych celi, jeżeli chodzi o przetestowanie tego, ale wydaje mi się, że gdybym grał na normalnego gracza, to już bym dawno dostał z pompy, więc dobrym pomysłem było to przetestowanie, słuchajcie, na ostatnich duchach. A ja wam, słuchajcie, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mityka oceniam na 2 na 10, bo przynajmniej można sobie poskakać i można skybase zrobić. A w kolejnym odcinku, słuchajcie, spróbuję wygrać jako duch. Także trzymajcie się i raz jeszcze dziękuję za 600 subów. Cześć, cześć!